Wchodzisz do nowej przestrzeni, aby w niej nagrywać. Co robisz? Oto krótka checklista, a ostatni punkt może uratować Ci tyłek. Po pierwsze, jakakolwiek jest to przestrzeń, biuro, fabryka, sala wykładowa, patrzysz na wielkość pomieszczenia i odejście. Liczą się trzy rzeczy: tło, bohater, kamera. Jak te trzy warstwy ułożyć ze sobą? Kolejna sprawa, światło. Czy mamy okna? Czy wpada naturalne słońce? W jaki sposób słońce w ciągu dnia będzie zmieniać swoją pozycję w czasie zdjęć? Dźwięk. Jeżeli jesteś w biurze, w fabryce, w jakiejkolwiek przestrzeni, która nie jest dźwiękoszczelnym studiem, musisz wziąć to pod uwagę. Czy nagrywasz wywiady, czy będziesz potrzebować dźwięku efektowego i jak cała zewnętrzna przestrzeń na to będzie wpływać. Następnie, gdy wchodzę do jakichkolwiek miejsc, w których będę realizować zdjęcia, szukam symetrii, zbiegających się linii, różnego rodzaju kompozycji i patrzę, w jakiej odległości, na jakich potencjalnie obiektywach te wszystkie elementy zaczną układać się w jakiś wizualnie uporządkowany schemat. I chodzi o to, by te wizualne kompozycje również podkreśliły narrację, na przykład poprzez szeroki obiektyw i wyolbrzymienie pewnych elementów, maszyn. Następna sprawa to cały szereg rzeczy logistyczno-produkcyjnych. Dostęp do prądu, windy, parkingu, B H P, odpowiednie zgody na wejście, na nagrywanie. To część z tych rzeczy, o których trzeba pamiętać od strony organizacyjnej. Ostatnia rzecz, którą obiecałem, która czasem może uratować Twój film, to jeżeli wchodzisz do jakiejkolwiek przestrzeni swojego klienta, czy jest to zakład produkcyjny, biuro, zapytaj się, których rzeczy nie chcą, aby były filmowane. Bo prawie zawsze jest tak, że jakaś stara maszyna, jakieś nieodremontowane części biura, jakieś elementy, które na przykład nie zawsze są zgodne w stu procentach z B H P. Jeżeli masz super ujęcie, ale wpadnie Ci tam coś takiego, co po prostu nie może ujrzeć światła dziennego, a często po prostu jest to tajemnica, jakiś secret sauce danej firmy. I jak to już wiesz, to jesteś w stanie zacząć przygotowania do zdjęć. No i daj mi znać w komentarzu, co jeszcze warto dodać do tej listy.